Co się dzieje, gdy kobieta oddaje wszystko, by uratować życie mężczyzny, który potajemnie finansuje romanse za jej pieniądze? Kiedy prawda wychodzi na szczękę, skutki są szokujące nawet dla niego samego. Rodzinę. To, co wydarzyło się później, zmienia wszystko. I na zawsze. Powiem ci coś, czego nigdy nie powiedziałam nawet sobie. Czasami największy błąd życia nie polega na tym, że się komuś ufa, tylko na tym, że ratujesz kogoś, kto nawet nie planuje ci podziękować. No ale zacznijmy od początku, zanim wszystko się rozsypało jak stary sernik na ciepłej blasze. Byłam tą kobietą, która zawsze robiła więcej, tą, co zostaje po godzinach, co pamięta o urodzinach twojej matki, co zna nazwę twojego leku na pamięć i jeszcze przyniesie ci kanapkę, zanim zdążysz pomyśleć o głodzie. Tą, która wierzyła, że jeśli dasz z siebie wszystko, to wszystko jakoś się ułoży. Naiwne? Może. Ale serce mam duże, a rozum? Cóż, czasami schowany gdzieś w szufladzie. Tyler, mój mąż, facet, który jeszcze rok temu wyglądał, jakby wyszedł z reklamy dezodorantu dla pewnych siebie. Uśmiech typu ja tu rządzę, koszule zawsze idealnie wyprasowane. I choroba przyszła jak niezapowiedziany gość. Rak trzustki. Tak, właśnie ten, z tych, co nie pytają o zdanie. Pamiętam dokładnie dzień, w którym zadzwonił do mnie ze szpitala. Miałam wtedy dyżur w klinice po 13 godzinach bez kawy. Powiedział tylko jedno. Sara, wyniki są złe. I od tamtego momentu wszystko było już inne. Zaczęło się jak w amerykańskim filmie o poświęceniu. Wypisałam się z nadgodzin, przeniosłam pracę z pełnego etatu na pół, żeby być z nim w każdej chwili. Robiłam listy leków, wstawałam o 5 rano, żeby zdążyć przed jego kolejnym wymiotowaniem po chemii. Czułam się jak osobisty sztab ratunkowy, tylko bez premii. Przeprowadziłam go przez operację, przez skutki uboczne, przez chwilowe załamania i przez jego matkę. Tak, Vivan. Ta kobieta była jak reklama tabletek na wątrobę, a wszędzie i nieznośnie gorzka. On byłby zdrowy, gdyby nie ta twoja bioorganiczna dieta. Rzucała od niechcenia, gdy próbowałam go przekonać do warzyw. Zawsze byłaś zbyt emocjonalna. To nie pomaga chorym. Mówiła z tym spojrzeniem pełnym. No cóż, pogardy w eleganckim futrze. A Tyler? Milczał. Czasem tylko rzucał coś beznamiętnie. Mama ma rację, Sara. Musisz się uspokoić. Uspokoić? Ja? Kobieta, która od 3 miesięcy nie przespała więcej niż 4 godziny dziennie, która sprzedaje swoją biżuterię, żeby pokryć kolejne badania, która robi zupę według zaleceń dietetyka i jeszcze przypomina lekarzowi o zmianie dawkowania.
Ale spokojna byłam, przynajmniej na zewnątrz. W środku zaczęło się gotować, kiedy pewnego dnia dostałam pismo ze szpitala. Zaległość w opłacie 17 890 dolarów. Spojrzałam na nie jak na wyrok. Zadzwoniłam do firmy ubezpieczeniowej, a tam miły pan powiedział, że Tyler nie przedłużył ubezpieczenia. Ot tak, bo zapomniał. Zapomniał? Tego się nie zapomina. Tak samo jak nie zapomina się, że żona właśnie hipotecznie zadłuża mieszkanie, które dostała od zmarłych rodziców, żeby ratować jego skórę. Przyszłam do niego z tym listem. Tyler, dlaczego? Myślałem, że się tym zajmiesz. Jesteś taka zorganizowana. I tu, moi drodzy, był moment, kiedy powinnam rzucić mu tą kopertą w twarz. Ale nie. Pokiwałam głową, poszłam do pokoju, otworzyłam komputer i wzięłam drugą pracę. Nocną zmianę w aptece. Bo oczywiście, czemu nie? I wtedy zaczął się prawdziwy cyrk. Spałam po 2 godziny, czasem 3. Wracałam rano, podawałam mu leki, myłam, karmiłam, a potem słuchałam, jak jego matka narzeka, że zupa jest bez smaku. Kiedyś powiedziała, że ona by się nim lepiej zajęła, ale nie może się brudzić, bo ma alergię na detergenty. Nie wiedziałam, czy mam płakać, czy śmiać się w głos. A Tyler coraz bardziej obcy, coraz bardziej nieobecny. Czasem patrzył na mnie jak na współlokatorkę, która przypadkiem robi mu śniadanie. Bez uśmiechu, bez wdzięczności. Jakbym była obsługą, a nie jego żoną. Jakby mi płacił, a nie ja jego rachunki. Ale najlepsze dopiero miało nadejść. Pewnego ranka dostałam wiadomość od lekarza. Poziom markerów nowotworowych wyraźnie spadł. To bardzo dobre wiadomości. Pamiętam, jak stałam w środku ulicy z torbą pełną leków i czystym długopisem do zastrzyku. Sara, to nie to, co myślisz. Nie to, co myślę? To nie jaśnie księżniczka z Tindera trzyma cię za rękę w moim salonie, na mojej kanapie, za moje pieniądze, podczas gdy ja właśnie wróciłam z nocnej zmiany, żeby zapłacić za twoją terapię? Nie odpowiedziałam. Wzięłam torebkę, wyszłam i zamknęłam drzwi tak spokojnie, że aż sama się siebie przestraszyłam. Wiedziałam jedno. Coś właśnie pękło. Nie tylko we mnie, w systemie, w tej rodzinie, w tym chorym teatrze, gdzie kobieta ratuje mężczyznę, a on ją później nazywa zbyt emocjonalną. Ale nie martw się. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko.
Nie chcesz tego przegapić. Zostań i zobacz, jak to się rozwinęło. Powiem jedno. Człowiek potrafi długo ignorować sygnały ostrzegawcze. Nawet jak te sygnały mają czerwone światła, syreny i wrzeszczą wprost do ucha. Uciekaj, póki możesz. Ale kiedy kochasz, wtedy nagle głuchniesz. No więc tak, byłam głucha. Głucha jak pień. Albo raczej jak naiwny frajer, który myśli, że po tym wszystkim, co zrobił, spotka go chociaż odrobina wdzięczności. Pamiętacie tę blondynkę z czerwonym sweterkiem? Ja do dziś pamiętam. Miała tak pewną siebie minę, jakby siedziała w swoim własnym salonie, nie w moim. Patrzyła na mnie jak na gosposię, która przyniosła za zimną kawę. I Tyler? On nawet nie próbował wstać. Nie miał siły? A może nie miał wstydu? Sama już nie wiem. Nie spałam całą noc. Przesiedziałam na przystanku, gdzie normalnie czekałam na nocną zmianę. Tylko że tym razem nie było pracy. Byłam ja, kawa z automatu i lista rzeczy, które zrobiłam dla niego przez ostatnie miesiące. Chemia? Ja ją załatwiałam. Konsultacje z drugim i trzecim lekarzem? Ja. Diety, leki, kroplówki, specjalistyczne poduszki, termometr z aplikacją, nawet specjalna opaska na rękę do monitorowania poziomu glukozy. Wszystko z mojej kieszeni. A on? On sprowadził do mojego domu kobietę, która znała jego śmiech lepiej niż ja. Następnego dnia wróciłam do mieszkania jak do obcego miejsca. Vivan, jego matka, siedziała przy stole i mieszała herbatę. Ubrana jak na świąteczną kolację, z broszką w kształcie róży. Spojrzała na mnie z tym swoim klasycznym wyrazem twarzy. O, znowu ty. Dobrze, że wróciłaś, rzuciła. Tyler źle spał. Nie podałaś mu tabletek nasennych. Nie podałam, bo mnie nie było. Może jego gość z wczoraj powinien był się tym zająć, odpowiedziałam bez mrugnięcia okiem. Nie wiem, o czym mówisz. Wzruszyła ramionami. Ty zawsze robisz z igły widły. Może czas zaakceptować, że nie jesteś jedyną kobietą na świecie. No i voilà. Karty na stół. Czy ty wiedziałaś? Zapytałam, czując, jak coś ściska mi gardło. Uśmiechnęła się. Taki uśmiech, który bardziej przypomina syczenie czajnika niż radość. Wiedziałam, że Tyler potrzebuje kogoś, kto go rozumie. Nie każda kobieta potrafi być wsparciem. Przez sekundę byłam pewna, że śnie. Że to nie dzieje się naprawdę. Ale działo się. Byłam w moim własnym mieszkaniu, gdzie kobieta, która nazywała się matką mojego męża, właśnie uznała za normalne, że zdrada to po prostu szukanie zrozumienia.
Tego dnia Tyler zachowywał się, jakby nic się nie stało. Leżał na kanapie, pilot w ręku, nogi na poduszce i tylko rzucił. Nie przesadzaj, Sara. My po prostu rozmawialiśmy. Rozmawiali? W moim domu? Po tym wszystkim, co zrobiłam? A potem dodał: zawsze byłaś zbyt emocjonalna. Ciężko się z tobą żyje. Zbyt emocjonalna? Nie, przepraszam bardzo, ale po miesiącach zmieniania pampersów, sprzedawania biżuterii i tłumaczenia się w banku z długów, mam prawo być emocjonalna. Nawet cholernie emocjonalna. A on zachowywał się, jakby nic się nie stało. Ba, jakby to ja byłam problemem. Jakby cała ta sytuacja była wynikiem mojej przesady. Wyszłam na balkon, żeby nie wrzeszczeć. I wtedy zobaczyłam ją. Stała po drugiej stronie ulicy. Blondynka. Znów. Ubrana w płaszcz, z kawą na wynos. Uśmiechała się do telefonu. A potem spojrzała prosto na mnie. Zamroziło mnie. Uśmiechnęła się. Tak do mnie, jakby mówiła, wygrałam. I zniknęła za rogiem. Zadzwoniłam do jego lekarza. Musiałam wiedzieć, czy Tyler naprawdę był w tak złym stanie, jak mi mówił. Odpowiedź? Ostatnie wyniki są dobre. On powinien już wracać do normalnych aktywności. Czyli co? Zgoda na przepisanie wspólnego konta na jedno nazwisko. Jego. Z moim podpisem podrobionym w tak bezczelny sposób, że aż mnie zatkało. Zadzwoniłam do banku. Przepraszamy, ale dokument wyglądał autentycznie. Mamy podpis i datę. To nie mój podpis, powiedziałam. Proszę złożyć reklamację pisemną. To potrwa kilka tygodni. Czyli on nie tylko mnie zdradzał, on mnie okradał po cichu, w białych rękawiczkach. Zaczęłam zbierać dokumenty, paragony, wydruki, notatki z apteki. Zmieniłam hasła. Zadzwoniłam do adwokatki. Jeszcze nie wiedziałam, co zrobię. Ale wiedziałam jedno. To nie może się tak skończyć. Nie jestem kobietą, która ratuje komuś życie, żeby potem być wymazaną z jego historii jak błąd w notatniku. Nie. Nie tym razem. To już kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, dzieje się właśnie teraz. Zostań, bo w kolejnej części zobaczysz, jak bohaterka rozlicza się z przeszłością, na jej warunkach. Wiesz, co jest najgorsze w zdradzie? Nie sam akt. Nie to, że ktoś cię oszukał, tylko to, że przez chwilę czujesz się winny. Tak dokładnie. Jakbyś to ty przesadziła. Jakbyś ty coś zawaliła. Jakby wszystko, co zrobiłaś, było zbyt duże, zbyt intensywne, że za bardzo się starałaś, że za dużo poświęciłaś. Ja właśnie tak się czułam. Przez kilka dni chodziłam po mieszkaniu jak duch. Wyciszyłam się. Nie było już krzyków, nie było łez, tylko pustka. Dziwna, sucha cisza. Tyler to zauważył i oczywiście zinterpretował po swojemu. Widzisz, jak się nie awanturujesz, to wszystko działa lepiej.
Nie odpowiedziałam, bo nie było już z kim rozmawiać. Z człowieka, którego kochałam, został tylko wygodny pasażer mojego życia. Ktoś, kto siedział w salonie, zjadał kolację, a potem znikał gdzieś z telefonem przy uchu. Z domysłami, z pretekstami, z zapachami drogich perfum, które nie były moje. Wtedy przyszedł ten moment. Obudziłam się pewnego poranka i powiedziałam do siebie na głos. Dość. Nie krzyczałam. Nie biłam talerzami. Po prostu wstałam, ubrałam się, wzięłam zeszyt i długopis i zaczęłam pisać. Spis długów, spis rzeczy, które zostały sprzedane, rachunki medyczne, wydruki maili, nazwy leków, ile kosztowały, kto płacił, kiedy, czym. Każda strona była jak cios w twarz, ale już nie w moją, w jego, bo to była dokumentacja mojego poświęcenia, mojej walki, mojej prawdy. Potem przyszedł czas na drugi krok. Zadzwoniłam do banku i poprosiłam o pełne zestawienie transakcji z ostatnich 6 miesięcy. Poprosiłam o kopię dokumentów, o nagrania z podpisów. Nie mówiłam dlaczego, ale wiedziałam po co. Pani po drugiej stronie słuchawki brzmiała profesjonalnie, ale dało się wyczuć, że coś ją zdziwiło. Czy pani potwierdza, że autoryzowała pani przelew na 11 tysięcy dolarów na konto Violet Communications? Nie. Proszę to zablokować i przesłać mi szczegóły. Wiesz, co to było? Firma tej blondynki. Prawdziwa, zarejestrowana. Na niej były wydatki. Kosmetyki, biżuteria, prenumeraty, podróże. Wszystko opłacane z konta, na którym miały być pieniądze na jego leczenie. A ja to konto współtworzyłam. Nie powiedziałam mu o tym od razu. Poczekałam. Przez tydzień grałam swoją rolę. Gotowałam mu ryż, podawałam zupy, robiłam zakupy, słuchałam marudzenia jego matki o tym, że zupa znów ma za mało soli. A potem, gdy w końcu uznał, że może pojechać na mały weekend dla zdrowia, zniknął na 2 dni bez słowa. I wtedy wiedziałam, czas się kończy. Gdy wrócił, wszedł do mieszkania z nową walizką. Drogą błyszczącą z logo, które znałam tylko z reklam. Pachniał jak katalog perfumerii. I był zadowolony. Zbyt zadowolony. Byłem u znajomych, powiedział. Zrelaksować się. Mhm, odpowiedziałam. Dobrze, że wróciłeś. Musimy porozmawiać. Spojrzał na mnie z lekkim znudzeniem. Jeśli znowu o rachunkach, to... Nie. Tym razem to coś innego.
Usiedliśmy przy stole. Podałam mu kopię raportu z banku. Zaznaczone przelewy, data, kwota, nazwa odbiorcy. Patrzył, milczał, a potem uśmiechnął się z przekąsem. Co? Szpiegowałaś mnie? To nie szpiegowanie, Tyler. To analiza. Ślady zostają, a ty zostawiłeś je wszędzie. Zaczął się śmiać. Z tych, co próbują ukryć strach. I co zrobisz, Sara? Wylejesz mi zupę na głowę? Powiesz ludziom, że cię zdradziłem? Że wziąłem trochę kasy? Trochę? Nie, nie robię problemów. Robię porządek. Spojrzała na mnie z pogardą, ale już nie tak pewnie. On wróci. On zawsze wraca. Uśmiechnęłam się. Nie tu. I poszłam spać. Po raz pierwszy od miesięcy naprawdę spałam. To była kulminacja, ale to nie koniec. Teraz wszystko zależy od tego, czy Sara wykorzysta ten moment, by odzyskać siebie i uderzyć tam, gdzie naprawdę zaboli. Zostań. Część 4 pokaże, co się stanie, gdy prawda wyjdzie na światło dzienne. Mówią, że czas leczy rany. Może i tak. Ale zanim zacznie leczyć, to najpierw rozgrzebuje, przypomina, wypycha na powierzchnię wszystko, co próbowałaś schować pod dywan. I wtedy musisz zdecydować, czy pozwolisz, żeby cię to zniszczyło, czy wykorzystasz to jako siłę. Ja wybrałam to drugie. Po tym, jak Tyler po prostu zniknął z mieszkania, zostawiając swoje bluzy, kilka butelek mineralnej i tę swoją nieszczęsną walizkę, nastała dziwna cisza. Taka, której nie umiałam nazwać. Bo to nie była ulga. To było zawieszenie. Pusty pokój, puste krzesło przy stole, brak głosu z kanapy, który krytykuje programy informacyjne. I wiesz co? Przez chwilę, tak przez kilka dni, łapałam się na tym, że go nasłuchuję. Czy nie wróci, nie otworzy drzwi, nie rzuci kurtki na wieszak? Czy nie wejdzie i nie powie tym swoim obojętnym tonem: zrobisz herbaty? Ale nie wrócił. Zamiast tego przyszły pisma. Najpierw jedno, powiadomienie od jego prawnika. Tyler twierdził, że ma prawo do połowy mieszkania, które nie należało do niego nawet na papierze, bo zapomniał, że dom był przepisany przez moich rodziców. Tylko na mnie. Potem kolejne, propozycja ugody. Zachowajmy klasę, jak to ujęła jego strona. Klasę. Kiedy ja przez miesiące spałam w szpitalnych fotelach, on prowadził finansowe tango z inną kobietą za moje pieniądze. Kiedy gotowałam mu posiłki z rozpisek dietetycznych, on płacił za brunch dla przyjaciółki z pracy.
Kiedy spłacałam kolejne raty, żeby nie wpaść w komornika, on wynajmował apartamenty na weekendy. Klasa? Nie. Dziękuję. Zebrałam wszystkie papiery, które już miałam. I poszłam do swojej prawniczki. Pani Ruth, kobieta po 60, z okiem jak laser i głosem jak żyletka. Usiadła, przeczytała, po czym spojrzała na mnie z taką miną, jakby właśnie znalazła sposób na rozbrojenie bomby atomowej. Nie tylko masz dowody, ty masz broń. Ale on się nie cofnie. Wiem, jak on działa. On będzie szedł do końca. Jego matka już mnie oskarża przed znajomymi, że go wykończyłam emocjonalnie. Zatem nadszedł czas, byś to ty pokazała swoją wersję wydarzeń. Nie zamierzałam krzyczeć ani błagać. Wiedziałam, że ten świat nie słucha cichych ofiar. On słucha tych, którzy mają narrację, fakty, pewność, więc napisałam. Nie post na Facebooku, nie emocjonalny apel, raport, dokument z datami, kwotami, fakturami, zdjęciami, historią medyczną, wpisami z konta, zrzutami z aplikacji. Prawda, która bolała bardziej niż jakakolwiek zemsta i która była nie do obalenia. I kiedy Ruth złożyła to w sądzie, Tyler stracił grunt pod nogami, bo nagle to nie ja byłam żoną, która przesadza. Nagle byłam kobietą z dokumentacją, rachunkami, nagraniami rozmów, opinią lekarską i zeznaniami świadków. Aptekarki, kuriera, mojego pracodawcy. Ale najlepsze jeszcze przed nami. Tyler próbował mnie zastraszyć. Zadzwonił któregoś wieczoru, po raz pierwszy od tygodni. Głos miał pewny siebie, jakby nadal wierzył, że wystarczy, by powiedział kilka gładkich zdań, a ja znów podam mu zupę. Sara, powinniśmy to rozwiązać pokojowo. Nie ma sensu robić dramatu z czegoś, co po prostu się rozpadło. Nie rozpadło się, Tyler. Ty to rozłożyłeś, jak stare meble, które wyrzuca się na śmietnik. Nie dramatyzuj. Nie dramatyzuję, dokumentuję. I się rozłączyłam. Kilka dni później przyszła do mnie jego matka. Z walizką. Wyrzucił mnie, powiedziała beznamiętnie. Mówi, że nie może dłużej znosić mojej obecności, że potrzebuje przestrzeni. Nie, proszę. Kto mieczem wojuje? Ale nie czułam satysfakcji. Naprawdę nie. Patrzyłam na tę kobietę, która przez miesiące robiła ze mnie służącą i pomyślałam tylko jedno. Każdy w końcu dostaje lekcję. A jedni mają szczęście, że uczą się jej z czasem, ale ona? Ona była jak beton, nie chłonie niczego. Więc powiedziałam tylko, nie mam miejsca. Już nie jestem tą osobą, którą można wcisnąć w kąt.
Sprawa w sądzie trwała kilka miesięcy, ale wynik był jasny. On stracił prawo do wspólnych środków, zobowiązany do spłaty, odcięty od kont, od wszystkiego, co próbował mi odebrać. A ja? Zaczęłam oddychać. Sprzedałam mieszkanie, zaczęłam od nowa, w mniejszym mieście. Sama, bez niego, bez jego matki, bez ciągłego poczucia winy za coś, czego nigdy nie zrobiłam źle. Nie zbudowałam imperium, nie zostałam milionerką, ale wiesz co? Zbudowałam siebie, na nowo, bez krzyków, bez pośpiechu, bez tłumaczeń. I to było warte każdej godziny walki. Morał? Nie każdy, komu ratujesz życie, będzie umiał cię szanować. Czasem trzeba pozwolić, żeby ktoś upadł, żebyś mogła sama się podnieść. Bo twoje życie jest warte więcej niż cudze przeprosiny, które nigdy nie padną.